Czy pamiętacie, jak w jednym z poprzednich odcinków siedzibę firmy naszego bohatera Adama odwiedził kurier z paczką? No właśnie. Przyjrzyjmy się dokładnie, co rzekomy kurier zostawił za naszą drukarką. Urządzenie, które w teorii wydaje się dosyć małe, w praktyce jest istnym olbrzymem, bo choć może w szafie serwerowej, w której administrator nie dba zbytnio o porządek w kablach, umknęłoby wielu oczom, to tutaj raczej powinno się rzucić w oczy, prawda? Co to jest? Traktujmy to po prostu jak komputer. Jak komputer, który ma lub może mieć na pokładzie praktycznie wszystko, co jest potrzebne do przeprowadzenia ataku. Kartę sieciową, modem G S M, pamięć, procesor. Tak naprawdę nic nie stoi na przeszkodzie, aby załadowany był do niego cały system operacyjny, na przykład Linux, który będzie pięknie przerzucał pakiety kanałem zwrotnym utworzonym przez łącze G S M lub nawet przez sieć Wi-Fi, naszą, gościnną. Ale że komputery są przecież idealnie stworzone do pracy nad wieloma czynnościami naraz, to może jednocześnie szperać po naszej sieci Nmapem, próbować zwiększać swoje uprawnienia, poszukiwać haseł, skanować środowisko w poszukiwaniu podatności. Jak mawiają niektórzy wizjonerzy, sky is the limit. Teraz tylko pytanie, kiedy i czy urządzenie takie zostanie znalezione fizycznie lub nasz zespół I T dowie się o szperaczu w naszej sieci. A jeżeli już się dowie, to ile informacji uda się zyskać przez napastnika, a może znów będziemy świadkiem tego propagującego się gdzie tylko mu się uda, lub tego. Możemy przyznać jedno, napastnik miał tyle samozaparcia i szczęścia, że udało mu się fizycznie przedostać do firmy i zrobić swoje na miejscu. Czy to na pewno konieczne? A może zrobimy to samo w inny sposób?
Jak myślicie, co znajdzie? Czy rzeczywiście arkusz z wynagrodzeniami swoich kolegów i koleżanek, czy może jednak coś innego? No coś jednak mało bogaty ten pliczek. Adam nie dowiedział się za wiele, ale czy z komputerem na pewno wszystko dobrze? Adam wraca do swojej zwykłej, codziennej pracy i nic nie widzi. Ma jednak do wykonania ważny przelew, który musi pilnie wykonać przed godziną dwunastą. A teraz poproszę Adama, aby skopiował numer swojego kontrahenta do notatnika. To tak naprawdę sztuczka. Sztuczka, która w żaden sposób nie wykorzystuje złośliwego oprogramowania, więc ciężko, żeby została przez oprogramowanie antywirusowe zatrzymana. W pliku Office'a było po prostu zaszyte makro. Makro, które wykorzystuje tak zwanego PowerShella. Makro to po prostu malutki program zaszyty w dokumencie. Można powiedzieć, że służy do automatyzacji pewnych czynności. Pakiet oczywiście ostrzega nas przed uruchomieniem makra, ale czasami chęć spojrzenia w dokument jest silniejsza. Poza tym oczywiście nie każde makro zaszyte w takich dokumentach musi być szkodliwe. PowerShell to międzyplatformowe rozwiązanie do automatyzacji zadań. Tak, ja go mam w swoim komputerze i ty też go masz. Jest bardzo pomocny, ale jak wiele rozwiązań daje on możliwości dwóm stronom. W tym przypadku zastosowaliśmy bardzo prosty w swojej budowie skrypt, który odwołuje się do naszego schowka i sprawdza w pętli, czy nie znajduje się tam ciąg dwudziestu sześciu cyfr. Co może mieć dwadzieścia sześć cyfr? Numer konta. Jeżeli taki element znajduje się w schowku, bo właśnie skopiowaliśmy go z dokumentu czy wiadomości e-mail, jest podmieniany na podstawiony przez nas. Oczywiście, gdyby Adam chciał wysłać taki przelew, mógłby jeszcze zobaczyć, że numer konta jest inny, ale czy zawsze tak robimy? Odpowiedzmy sobie sami.
Ha, ha. Super dowcip.
Mikrokontroler z obsługą klawiatury. Kolega Adama z działu I T zrobił sobie z niego niezłe żarty, ale zamiast żartu tak mógł być inny skrypt, który mógłby zrobić z komputerem Adama dosłownie wszystko. Przypominacie sobie mikrokontroler, który został zostawiony za drukarką? Ten jest znacznie mniejszy, a może być nawet po prostu wbudowany w kabel do ładowania naszego telefonu. Uważajmy, co wpinamy do swojego komputera.